W celu znalezienia miejscówek oczywiście niezbędna będzie echosonda, ale jednak sama echosonda tak naprawdę nie daje rady. Musimy po pierwsze zaopatrzyć się w stukadełko, czyli ciężarek z jakąś linką, żebyśmy mogli sobie stuknąć po prostu i zobaczyć, jakie jest ukształtowanie dna, czy to jest muł, czy to jest trochę twardsze dno, ale jeżeli nie macie stukadełka, na płytsze akweny idealne sprawdzi się zwykła sztyca do podbieraka karpiowego. Jak widzieliście wcześniej, ja sobie po prostu pływałem i stukałem i idealnie wypatrzyłem, czy to jest twarde, czy to jest dno. Naprawdę możemy każde dno rozpoznać. I w dodatku każdy podbierak, jak wiecie, ma tutaj pływak i podczas stukania, w najgorszym wypadku, gdybyśmy stuknęli i dno by się ukazało, że jest trochę głębiej, to nam nie utonie, ponieważ zwykły pływak podbieraka wynosi nam tą sztycę.
No ja niestety swojej sztycy nie użyłem do tego, tylko używałem końcówek od hamar, o nie od hamarkera, tylko od tyczkowego. Zwykła rurka P C V, zwykle one są składane. Tutaj na tej głębokości wystarczała mi, wystarczały mi dwie do używania, do badania dna. Stukamy do, o dno i sprawdzamy. Mi się podobało to, ona jest biała, widziałem dokładnie odległość mułu, która występowała. No i dzięki temu znalazłem miejscówki, które przyniosą brania w końcu, nie? Przyniosły brania, kiedy wystukałem żwirek, ryby brały bez żadnego problemu. Są miejsca, w których po prostu kiedy wbijamy, to akurat takiego nie znajdę. Marker zapada się nam i widać po prostu jeszcze ilość mułu, jaka występuje na dnie. Tutaj akurat jest twarde miejsce, marker się odbija i myślę, że byłoby to idealne miejsce na postawienie zestawu.